Do dzisiejszego ćwiczenia będzie Wam potrzebny jakiś gadżet. Może to być linijka, którą znajdziecie jako inspirację do tego ćwiczenia w metodzie sześciu klocków w podręczniku. Natomiast ja wybrałam pałeczki, ponieważ moje dzieciaki uwielbiają zabawy z pałeczkami. Chcieliśmy też zaprosić tatę, żeby zobaczyć, jak sprawnościowo sobie radzą. Także w tym ćwiczeniu zdecydowanie ćwiczenie zręcznościowe, sprawnościowe, kształtujące motorykę małą, ale także współpracę i działające jak taki sklejacz integracyjny, żeby można było zrobić coś samemu, ale też coś razem i żeby sprawiło nam to frajdę. Także kilka ćwiczeń, które przygotowałam w jednym filmie. Mam nadzieję, że znajdziecie tam mnóstwo inspiracji do użycia też do naszych sześciu klocków jakichś gadżetów. Moi drodzy, teraz będzie wyzwanie sprawnościowe na rozgrzewkę, a potem przejdziemy do ćwiczenia głównego. Chciałabym, żebyście teraz, używając pałeczek w dowolny sposób, wszystkie wasze sześć klocków przenieśli na środek stołu na jedną stertę. Zobaczymy, kto zrobi to szybciej. W dowolny sposób możecie używać pałeczek. Czas, start. Na środek stołu.
Muszą być przeniesione, czy mogą być przesunięte?
Przeniesione w powietrzu, nie przesunięte i używamy tylko pałeczek, ręce nie dotykają klocków.
Skończyłam!
Brawo! Zobaczymy, kto drugi. No, chłopaki, walczycie.
<laughs> Tak wam powiem. Wiecie, że to można nakuć?
Jest!
Tutaj macie krzyżyki i to można nakuć,
No wiem, ale jak leżą klocki do góry nogami, to się nie da.
No właśnie, ty wykorzystałeś krzyżyki.
A dobrze się sobie je użyłam.
Brawo, dobra. Teraz słuchajcie, możecie użyć z powrotem rąk, żeby znów sobie te klocki podzielić. Natomiast drugie ćwiczenie, oprócz tego, że już wiecie mniej więcej, jak się posługiwać pałeczką i klockami, czyli już macie pojęcie, jak to robić, będzie wymagało od Was współpracy. Chciałabym, żeby zaczęła osoba chętna, obojętnie dla mnie kto, Maciek się zgłosił pierwszy.
E.
Zaczniesz i chciałabym, żebyś pałeczkami podał jeden klocek do Zuzy. Zuza będzie go również odbierała pałeczkami i potem pałeczkami przekaże go do taty. Tata również weźmie pałeczkami i klocek ma wrócić do Maćka.
To to nie umie pałeczkami.
Zaraz zobaczymy, jak umie czy nie umie. Możecie trzymać pałeczki w dowolny sposób. Maciek zaczyna. Dobrze, i teraz Zuzia, przejmujesz pałeczkami. Bez dotykania rękami. Jak to zrobisz, żeby to się udało? E, bliżej, bo nic nie widać. Poproszę, bliżej, dużo bliżej. Maćku, weź jeszcze raz y, klocek ze stołu. Robicie to bliżej środka, ok?
Y, musi być troszkę wyżej.
Przysuń bliżej jeszcze, jeszcze bliżej do mnie. Wiem, że będzie Ci mało wygodnie. O, ale teraz będzie widać i Zuza też bliżej.
Musisz troszkę
Ekstra. Bliżej jeszcze rączki. Jeszcze raz. Jak spadł, to wracamy.
Po co Miałeś troszkę wyżej.
Nie może być wyżej, Zuzia, bo wtedy nie widzimy, co się dzieje.
Ajdź.
O, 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 spróbuj tak. Tylko musisz mieć pałeczki na równo, pałeczki na równo, w tym samym
O, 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 o!
Trzymam, trzymam.
miejscu muszą być.
Czy to się uda? Jest! Brawo wy! Okej, to nic, że upadł.
Dawaj.
Dobrze, moi drodzy, to teraz dalej jesteście używaczami pałeczek. Wasze pałeczki zamienią się teraz w pędzle, którymi będziecie malować obraz.
O Boże. O.
O nie.
I teraz uwaga, o co chodzi z malowaniem obrazu.
Panie klocku.
Macie każdy po sześć klocków, jak widzicie, jest różna kolorystyka. Chciałabym, żebyście teraz bardzo szybko albo w trakcie tworzenia ustalili sobie, jaką kompozycję z tych sześciu klocków ułożycie na środku stołu. Ona nie musi być piętrowa, może być na płasko, ale układacie klocki tylko przesuwając bądź podnosząc je pałeczkami.
Właśnie, może
Razem wszyscy jedną?
Wszyscy razem ze wszystkich osiemnastu klocków robicie jakiś, jakiś obrazek, jakiś
zrobimy wieżę. Może zrobimy tęczową wieżę.
To nie będzie łatwe.
rysunek i macie na to, no tak też minutkę, więc długo myśl, nie myślimy.
Ale będzie łatwo, popatrzcie.
Zróbmy niebieskie tutaj, patrz, ale no to tak nie pójdzie, bo się nie pozlepiają nam i będzie nam to, długo nam to zajmie.
Bierzemy tak i tak. Pozebrał, patrz.
Mamy mało czasu.
Patrz, widzisz, zlepiły się.
Zrobimy słońce.
Okej, to możesz to wykorzystać. I teraz jak już zaczynacie, to już bez dotykania rękami.
Możemy zrobić słońce.
Jak już zaczniecie, to bez dotykania rękami.
E,
No i świetnie.
żyć.
Będą listki.
Zadowoleni?
Tak.
No i brawo wy. Dziękuję bardzo. Taki oto piękny kwiat powstał. Jak widzieliście, ćwiczenia wyszły naprawdę dobrze. Jestem zaskoczona, że tak sobie z tym poradzili. Posługiwanie się pałeczkami przy użyciu sześciu klocków wcale nie jest proste. I tak wiem, że możecie pracować na klockach duplo, ale wtedy możecie użyć zamiast pałeczek, które my znaleźliśmy z jakichś wcześniej jedzonych zestawów sushi, na przykład łyżek domowych, łyżek drewnianych. Wtedy też będzie mniejszy poślizg na klocku i waszym maluchom będzie to łatwiej zrobić. Z drugiej strony możecie też poprosić wasze dzieciaki, żeby do całych ćwiczeń użyły tylko swoich dwóch paluszków i używały ich tak jak właśnie tutaj ten chwyt szczypcowy jest gdzieś możliwy do wykonania. Tak jak widzieliście, pomysłów było sporo. Ja uważam, że wyszły całkiem sympatycznie i mam nadzieję, że będą dla Was źródłem inspiracji do dalszych przygód z metodą sześciu klocków.